Raz kolejny witam Państwa bardzo serdecznie. Miło mi przywitać pana marszałka województwa pomorskiego, pana Leszka Czarnobaja. Witam i dziękuję za tak liczne przybycie, a okazja niebagatelna. Dziś w znakomitym towarzystwie rodziny pani doktor Jadwigi Obodzińskiej-Król nadajemy szpitalowi, naszemu szpitalowi, o który wspólnie tyle walczyliśmy, imię właśnie pani doktor. Z tej okazji zostanie za chwilę odsłonięta pamiątkowa tablica. Ja natomiast pozwolę sobie przeczytać krótką uchwałę, która właśnie w tej sprawie została podjęta. Uchwała numer pięć przez dwa tysiące dziesięć Zarządu Powiatowego Centrum Zdrowia Spółka z o o w Malborku z dnia piętnastego października dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie nadania szpitalowi imienia doktor Jadwigi Obodzińskiej-Król. Na podstawie paragrafu dwudziestego pierwszego punkt pierwszy w związku z paragrafem dziewiętnastym punkt trzeci umowy spółki Zarząd Powiatowego Centrum Zdrowia Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Malborku uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Nadaje się szpitalowi będącemu jednostką organizacyjną Niepublicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Powiatowe, Powiatowe Centrum Zdrowia w Malborku imię doktor Jadwigi Obodzińskiej-Król. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się dyrektorowi Niepublicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej. Punkt trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Poproszę teraz synów pani doktor Obodzińskiej-Król, pana Macieja i pana Pawła, o dokonanie uroczystego odsłonięcia tej właśnie tablicy. Zapraszam przedstawicieli Zarządu Województwa, powiatu. Poproszę księdza dziekana Arkadiusza Śnigera o poświęcenie tablicy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Twoje słowo uświęca wszystko. Daj wieczne szczęście świętej pamięci doktor Jadwidze Obodzińskiej-Król, którą upamiętnia ta tablica. Otwórz jej podwoje nieba. Błogosław fundatorom tej tablicy, nam wszystkim tu zebranym. Spraw, abyśmy spoglądając na tę tablicę, coraz bardziej wnikali w głębie bogactw Twojej mądrości i miłości, a przez to stali się świadkami Twojej odwiecznej prawdy. Byśmy częściej zwracali się też do Ciebie i Twej szukali pomocy oraz okazywali wdzięczność tym wszystkim, którzy wyświadczyli nam życzliwość i dobroć. Niech ta tablica pobudza nas także do niesienia pomocy tym wszystkim, którzy znajdą się w jakiejkolwiek potrzebie. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu. To była bardzo krótka uroczystość, ale taka miała być z założenia. Zapraszam Państwa do Karwanu na uroczystą konferencję poświęconą historii szpitala, przekształceniom, także pani doktor, pamięci pani doktor Obodzińskiej-Król. Zaczynamy o godzinie jedenastej trzydzieści, dwunastej mniej więcej w tych okolicach, jak się zbierzemy. Tak jak mówiłem, w Karwanie. Dziękuję bardzo. Podoba się? Tak? Starać się wyglądało.
Panu prezesowi, wiem, że mężczyzna to nie bardzo lubi kwiatki, woli tylko nie kwiaty, ale, ale chcę, żeby pan tak pięknie zrobił i chcę życzyć panu na następne sto pięćdziesiąt lat, jak się spotkamy, żeby pan równie pięknie służył. Pan Dziękuję. Tak, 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 tak.
Ciepłe słowa.